Witajcie, kochani. Kolejny aceranek. Nagrywam na spacerze z moim super psem. Może dlatego różne odgłosy będą dochodziły, ale myślę, że temat, który poruszymy, jest niezwykle ważny. Apostoł Paweł, wracając do Jerozolimy, spotyka pewnego człowieka, proroka. I prorok Agabus mówi mu: Pawle, Pan powiedział, że kiedy pójdziesz do Jerozolimy, zwiążą cię, uwięzią cię, grozi ci wielkie niebezpieczeństwo. Ludzie, którzy byli świadkami tego proroctwa, gremialnie namawiali Pawła, aby zrezygnował ze swoich planów, aby nie udawał się do Jerozolimy, aby tam nie został aresztowany, oddany poganom. I wszyscy się spodziewali i zostanie zabity. Cóż uczynił Paweł? Zanim doszło do kryzysu, z którym mamy dzisiaj do czynienia, słuchałem czasami kaznodziejów, którzy mówili: Paweł okazał się człowiekiem pełnym pychy, ponieważ Bóg go ostrzegł, a on nie skorzystał z tego ostrzeżenia i udał się do Jerozolimy i skończyło się jego śmiercią. Oczywiście, że ci ludzie opowiadają bzdury kompletne, niczego nie rozumiejąc ze Słowa Bożego. Paweł został poinformowany, co stanie się z nim samym wtedy, kiedy uda się do Jerozolimy. Bóg postawił przed nim pewien dylemat: życie lub śmierć. I wcale nie chodziło o życie w ciele, ale o życie duchowe. Bóg niczego nie musiał mówić Pawłowi. Paweł i tak udawał się do Jerozolimy. Ale Bóg powiedział mu: Pawle, nie łudź się, w Jerozolimie czeka cię śmierć, aresztowanie i śmierć.
Gdybyśmy tamtą sytuację niejako przykładając do dzisiejszych czasów, jako kalkę swego rodzaju, mieli oceniać, to iluż dzisiaj ludzie mówi, nie wystawiajmy się na niebezpieczeństwo, Bóg tego nie chce. Cytują Salomona, że tylko głupi prze do przodu, a mądry chowa się, jak jest niebezpieczeństwo. A gdzie znajdujecie w Nowym Testamencie potwierdzenie dla takich słów? Jezus powiedział, idźcie i głoście każdemu, wszelkiemu stworzeniu. Nie ma tam żadnych zastrzeżeń, jak będzie mur, zaraza, choroba, wojna, to tam nie idźcie. Nieprawda. Macie iść i głosić Ewangelię. Kościół dzisiaj ma obowiązek głosić Ewangelię wszelkiemu stworzeniu jak nigdy wcześniej. Paweł Apostoł w końcu zapłacił życiem za swoją wierną służbę. Ale czy Paweł Apostoł kiedykolwiek płakał z tego powodu? On sam napisał, że Chrystus jest jego życiem, że on już umarł dla Chrystusa, że nie ma już swojego życia. Galacjan 2:20 o tym mówi. Paweł nie dopominał się niczego od tego życia, niczego od ludzi, którzy byli mu przecież winni wszystko, bo dzięki jego służbie tak naprawdę zostali zbawieni. Paweł oczekiwał na ten dzień, kiedy może spotkać się z Panem. Drodzy przyjaciele, kto nam powiedział, że kiedy będzie na nas czyhało niebezpieczeństwo, mamy się kryć? Kto nam to powiedział? Ja wam powiem, kto nam to mówi. Diabeł nam to mówi. Szatan nam to mówi. Ten przebrzydły, upadły anioł znalazł drogę do serca Kościoła, znalazł drogę do serc ludzi i dzisiaj przeklina nas swoim strachem, przeklina nas swoim tchórzostwem, a my jako Kościół dajemy się wodzić za nos, dajemy się oszukiwać. Powiem więcej, my chcemy się dać oszukiwać, bo się boimy. Ale czego my się boimy? Drogi bracie i siostro, czego ty się boisz? Boisz się, że umrzesz? A co myślałeś, że będziesz żył, żyła wiecznie? Jeszcze o ile mogę zrozumieć braci w wierze, którzy mają 20 lat, bo przed nimi całe życie, ale jeśli masz 50, 60, 70 lat, czego się boisz? Czego się boisz? Co stracisz? Rok życia? W czasy, które cię czekają w lipcu, w sierpniu?
Dzisiaj jest czas, kiedy możemy złożyć świadectwo naszej wiary. Dzisiaj jest czas, kiedy możemy wszystkim wokół pokazać, że Jezus Chrystus jest ponad wszelką niemocą, ponad wszelką chorobą. Nie wiemy, zawsze to mówię, nie wiemy, z czym mamy do czynienia, ale Jezus nad tym zwyciężył. Jezus nad tym zwyciężył. Nie daj się wodzić za nos, nie daj się oszukiwać. Wstań, wzmocnij swoje kolana, podnieś swoje ramiona i służ dzisiaj jedynemu i prawdziwemu Bogu, bo do tego zostałeś powołany. Pan cię zbawił, żebyś był Jego. Pan cię zbawił i pozbawił cię strachu, pozbawił cię beznadziei, pozbawił cię tchórzostwa, pozbawił cię głupoty, bo w Bogu jest wszystko to, czego potrzebujesz, wszystko, czego ja potrzebuję, wszystko, czego potrzebują ludzie, którzy są wokół nas. Bóg jest wspaniały i wielki. Jezus jest królem wszystkiego. Nie daj się oszukiwać, nie daj się zwodzić. Kochani bracia i siostry, bez względu na to, czy teraz siedzicie zamknięci, czy odważnie chodzicie po ulicach, wszyscy mamy stanąć w jednym szeregu, w jednym modlitewnym boju, przynosząc Bogu Kościół, który się rozpada, który się trzęsie. Skąd wiecie, ludzie, że to nie jest początek boleści? Skąd wiecie, ludzie, że to nie jest początek przyjścia Pana? Skąd wiecie, ludzie, skąd macie taką pewność, że za tydzień, za dwa pójdziecie do swoich zborów? Ja nie mam takiej pewności. Nasze kościoły mogą zostać zamknięte na wiele miesięcy. Ci, którzy dzisiaj zamknęli kościoły, co zrobicie za pół roku? Kto przyjdzie do waszych zborów? Nikt tam nie przyjdzie, ponieważ ci ludzie już albo umrą, albo znajdą swoje miejsce w zborach, które będą w tym czasie świadczyły o Jezusie Chrystusie. Czy zgodzicie się z tym, że jeśli pełnimy wolę Bożą, to Bóg to aprobuje? To Bóg jest wtedy po naszej stronie? Cała Biblia tego uczy. Więc stańmy dzisiaj i zacznijmy pełnić wolę Bożą. Komu dzisiaj będziesz głosił? Swojej małżonce wierzącej? Będziesz głosił swoim dzieciom, które uwierzyły? Będziecie się tak wzmacniać w wierze? Jak długo? Tak długo, aż wam przejdzie w ogóle ochota wierzyć cokolwiek. Bo wy już jesteście rozbitkami w wierze. Ludzie, ratujcie się, bo kiedy Pan przyjdzie, to powiedział wyraźnie, czy ja znajdę wiarę na ziemi? Czy ja znajdę ludzi, którzy oczekują mojego przyjścia? Czy ja znajdę tych, którzy gotowi są Wznieść ręce do góry i wołać Maranata, przyjdź Panie Jezu. Iluż to ludzi wołało wtedy, kiedy wszystko było w porządku. Maranata, przyjdź Panie Jezu. Wtedy wszyscy byliśmy gotowi, aby zrezygnować z tego, co tutaj i teraz. Dzisiaj zostało niewielu, którzy nadal mówią Maranata. Reszta umiera ze strachu. Coś strasznego stało się z Kościołem. Coś strasznego stało się z tymi, którzy uważali się za wierzących. Możecie, kochani, myśleć, co chcecie, ale to jest sąd. To jest sąd. Nawet wierzący ludzie w Polsce mówili, nie dotykajmy ustawy o zabijaniu dzieci nienarodzonych. Niech ten kompromis zostanie, niech tam tych dzieci zamordują kilkaset w ciągu roku. Jakim prawem w ogóle tak myśleliśmy? Jakim prawem decydowaliśmy o życiu innych ludzi? Dzisiaj, kiedy ktoś decyduje o naszym życiu, to podnosimy raban i mówimy, nikt nie ma prawa nas zarazić, nikt nie ma prawa nas zabić. A jakie macie prawo zabijać dzieci nienarodzone? Ilu wierzących ludzi biegało razem z homoseksualistami, mówiąc, oni mają prawo. Do czego mają prawo? Mają prawo pokutować. Mają prawo pojednać się z Bogiem. Ale nie mają prawa zarażać swoją chorobą intelektualną, duchową tych, którzy są w zdrowiu. Nieważne, jaką cenę przyjdzie nam zapłacić. Ale przychodzi taki czas, kiedy ludzie przestają myśleć o swoim życiu, a zaczynają szanować zasady. Jeśli zasady zlikwidujemy, to sprowadzimy na ten świat dzicz. Dzicz, która wszystkich zniszczy, wszystkich uczyni niewolnikami. Tak, dzicz, która dostanie żreć, dostanie kawałek kiełbasy, dostanie porno w telewizji i tyle. I wtedy już nic nie uratuje tych ludzi. Dzisiaj jest czas na ratunek. Dzisiaj jest czas na ratunek. Ludzie, przychodźcie do Jezusa.